Dzień dobry. Bo ja przyszłam w takiej sprawie, mamy problem z jednym wychowankiem.
E, z którym, e, jak się domyślam, pewnie z, z Igorem, prawda?
No tak, no nie uczy się, wagaruje, nauczycielki bardzo, bardzo często po prostu zgłaszają, że nie uważa na lekcjach, no i nie umie się zachować.
No tak, z nim mamy problem już od kilku lat.
Czego?
Po pierwsze, nie czego, tylko dzień dobry, a po drugie, co to ma być? Co mi tutaj pani się wami opiekować, a ty wagarujesz, nie uczysz się i uciekasz. Chcesz trafić do poprawczaka, tak jak twój kolega?
Jaki?
Że dzisiaj miała przyjść ta pani, która miała wybrać sobie dziecko. Byłeś drugi na tej liście, ale teraz to ja nie wiem, czy cię może zostawię jeszcze, bo jeżeli ty byś tak odwalał tam w domu, to oni by od razu cię tutaj znowu. Chcesz znowu tutaj trafić? Ja nie rozumiem. Każde dziecko, które jest w takim domu dziecka, y, chciałoby y, mieć rodzinę, a ty robisz wszystko, żeby tej rodziny nie mieć.
Bo rodzina jest głupia.
Igor, słuchaj, ja rozumiem, że twoi rodzice byli, no, byli tacy, jacy byli i ty miałeś ciężkie dzieciństwo, no ale to nie jest powód, żeby się wyżywać na wszystkich dookoła.
Czy ja się wżywam?
No, słuchaj, wagarujesz, bijesz młodszych, pani powie.
No, na razie te złe cechy to może odłóżmy na bok, a może zajmiemy się dobrymi. No, jeżeli chodzi o to, to bardzo pomaga kolegom młodszym w nauce i ja myślę, że można by mu, by mu dać jeszcze jedną szansę po prostu.
Ja rozumiem, ja i dam mu jeszcze jedną szansę, ale obiecaj mi, proszę, nie wagaruj tylko. Bo to jest najgorsze, co może być.
Wagarować? Wagarować nie będę.
Panie Władku! Panie Władku, niech pan tu przyjdzie na chwilę. Yy, proszę zaprowadzić tego młodzieńca do swojego pokoju.
Po prostu uważam, że on stara się zwrócić sobą uwagę, żeby inni po prostu go dostrzegali.
Nie no, ja to rozumiem, ja wiem, ale po prostu, wie pani co, ja nie chcę, żeby on trafił do tego poprawczaka, bo to jest najgorsze, co może być dla takiego dziecka. Yy, założyłam ten dom dziecka, żeby tym dzieciom po prostu było lepiej, żeby się im lepiej żyło, no ale no jeżeli tak dalej będzie, no to co mam zrobić? No nic nie zrobię. Powiedz mi, Kasiu, czy yy, mam rozważać to, żeby na dzisiejsze obchody, jeżeli przyjdzie ta pani, yy, to yy, no, wziąć go w tą grupę i pokazać z jak najlepszej strony dla tej rodziny.
No oczywiście, że tak, no przecież ja uważam, że jak będzie naprawdę w rodzinie, no u tej, no u pani, która zamierza się zaopiekować jednym z naszych dzieci, to ja uważam, że to będzie wpłynie na niego wspaniale.
A pani Klaudio, jak pani myśli?
No nie wiem, może być tak, że się poprawi albo pogorszy, więc dobrze się zachowywać.
Myślę, że dam mu jeszcze jedną szansę. Yy, wpiszę go na listę i yy, zaraz poproszę wszystkie dzieci, które będą yy, wybierane i im o tym po prostu powiem.
Tak, bo na to zasługuje.
Dobrze, dziękuję.
Dobry.
Może pan już się oddalić?
Nie, nie, nie. Dzisiaj, jak już wiecie i słyszeliście, przyjdzie do nas pani, która poszukuje dziecka mniej więcej...
Jaka?
Mniej więcej w waszym wieku. Kamil, proszę.
Dobra, jeśli będzie.
Y, słuchajcie, y, wybrałam was, ponieważ jesteście najgrzeczniejsi z grupy, mówię o tej trójce, a tobie dałyśmy ostatnią szansę, żeby się wykazać. Chciałabym wam powiedzieć, żebyście zachowywali się naturalnie, bo y, być może któreś z was trafi do tej rodziny i będzie wreszcie miało prawdziwą rodzinę, kochającą.
Naturalnie.
Y, mam do was jeszcze takie pytanie, czy chcielibyście właśnie iść na tą rozmowę?
Tak. No.
Wydaje mi się, że kogoś tutaj brakuje.
Mi też.
A gdzie jest Amelka?
Właśnie, Amelka. Miał ją przyprowadzić pan Władek, ale dobra. Y, Amelko, słuchaj, ym, jak wiesz i słyszałaś i widziałaś, dzisiaj przychodzi do nas jedna pani, która będzie chciała wybrać, no, y, dziecko, tak? I wybrałam was tutaj, no, żeby przeprowadzić, każdy osobno przeprowadzi rozmowę ze mną i z, y, z paniami tutaj i z y, mamą, która będzie chciała. I czy się zgadzasz na to? Czy jesteś na to gotowa?
Nie, ja chcę do mojej prawdziwej mamy! Ja nie chcę tutaj być! Nie!
O, proszę.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Pani Agnieszka, tak? Tak. Ym, dobrze, zaraz przyprowadzę dzieci, będzie pani rozmawiała z każdym osobno. Zaraz przyprowadzimy pierwsze dziecko i będziemy...
Dobrze. Od najmłodszego niech pani zacznie.
Dobrze, dobrze. Witaj się tutaj z panią Agnieszką.
Cześć, Haniu.
Powiedz ładnie dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę, Haniu, usiądź. Porozmawiamy teraz. Może się pani zapytać o coś Hani.
Dobrze. Haniu, ile masz lat?
Pięć.
Ojej. Ile ona tu jest?
E, tutaj od urodzenia. E, rodzice zostawili ją... No po prostu nawet nie znamy rodziców, tak? Zostawili ją w oknie życia, no i po prostu... I wzięliśmy ją do siebie. No może się pani zapoznać z Hanią. Myślę, że Hania jest chętna do rozmów, to jest bardzo inteligentna dziewczynka. Naprawdę.
Tak.
A jakie?
Hanię Nawrocką i Anię Rybarczyk.
O, a kolegę?
Jasia.
O, fajnie. Chciałabyś ze mną pójść? Haniu?
Ona się chyba wstydzi i dlatego nie jest taka rozmowna.
To.
Haniu, proszę powiedz, chciałabyś iść z tą panią, z panią Agnieszką? Podobać się pani? Nie?
Nieśmiała jest, boi się pewnie.
Ale wie pani co, no też nie możemy, nie możemy zmuszać dziecka, żeby gdzieś poszło, jeżeli nie chce, bo potem będzie nieszczęśliwe.
Ja rozumiem to. Wiem, wiem. Ja to rozumiem.
Wie pani co? Może wezwiemy następne dziecko, a ja z nią później porozmawiam.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Prosimy Kamilka.
Dzień dobry.
To jest nasz niesforny Kamil. Kamil, Kamilek, proszę, poznaj proszę panią, powiedz dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Co sobie powiesz?
Jestem fajna. Nie wiem.
Zastanów się.
Dobrze, Kamilek, zastanowisz się, a my prosimy następną osobę, okej?
Cześć.
Powiesz coś o sobie? Ile masz lat?
Nie.
Dlaczego?
Wie pani co, yy, no Amelka po prostu nie godzi się z tym, że no chciałaby wrócić do swoich, do swojej mamy. Chyba nie będzie chciała dzisiaj rozmawiać z tego, co widzę.
Dobrze, dobrze, to przyjdę kiedy indziej.
Amelko, będziesz chciała rozmawiać?
Ja to? Nie.
Amelko, proszę, porozmawiaj.
Nie będę rozmawiać z tą wiedźmą! Ja chcę mamę!
Ej!
Prosimy teraz Dominikę.
A powiesz coś o sobie?
Nie wiem.
A czym się interesujesz?
Ja. To by mogę wymyślić?
E, Władziu, czy ja ci nie
Polonistyką.
Polskim?
dzwoniłam?
To co masz z polskiego?
A tam pięć zero.
A chciałabyś pójść ze mną?
Nie.
No dobrze, no to poprosimy ostatnią osobę, Igor. Igor, to jest...
Dzień dobry.
No to jest Igor, no.
Co powiesz o sobie? Ile masz lat? W ogóle jak się uczysz?
Dwanaście.
A jak się uczysz?
Średnio mam dysleksję z W F.
A czym się interesujesz, Igorze? <clears throat>
E, piłką nożną i poezją.
O, więcej pytań, pani dyrektor.
Y, Dobrze, y, wybrała już pani kogoś?
I właśnie tą Amelę, Dominikę, Hanię i Igora.
Dobry.
Y, Pani wybrała was mm, do siebie i chcielibyście iść z panią?
Każdy miałby oddzielny pokój oczywiście.
Tak.
Dobrze.
No to wypiszemy papiery i myślę, że za jakiś tydzień będzie mogła pani po nich przyjść.
Dobrze.
Pani odzyskać Amelkę, tak? Myślę, że się ucieszy, bo od dawna już... Może pójdę po nią sama, bo to będzie dla niej...
Pauza?
E... Idź stąd.
Będziemy zawsze razem, razem.
No to myślę, że...
Tak, idziemy już.
Papiery i... Tak, tak, Amelko. Do widzenia.
Idziemy, papa.
Dzień dobry. Witaj, Dominiku, Haniu, Haniu i Igorze.
Spakowani są. Van przed domem dziecka czeka, więc może pani już zabrać dzieci.
Dobrze. Jakby, jakieś, jakby to dziecko, o którym mówiłam wcześniej, zmieniło zdanie.
Tylko że pożegnamy się z dziećmi i może pani je już zabrać.
Dobrze, dobrze.
Byłaś jedną z moich ulubionych y, wychowanek i po prostu no ciężko się z tobą tak rozstawać, no ale mam, mam nadzieję, że będzie ci tam dobrze, tak? Cieszę się, że zmieniłeś swoje nastawienie co do życia i ci gratuluję.
Amela zmieni zdanie.
Proszę, Kamil! Kamil, co się stało?
Mnie nikt nie zaadoptował, ja
Kamil! Ja cię zaadoptuję. Rzuć się jej w ramiona.
A my Jureczka.
Amelko, co ty tu robisz? Przecież...
No a my Kryśka! Mnie porzuciła, ja jestem sama.
Co zrobiła? Słyszycie to, dziewczyny? Amelko, musisz wrócić do, do domu dziecka.
Tak, będę miała zabawki.
Tak, będziesz miała zabawki i własny pokój.
Tak, dziękuję. A mogę już iść? A macie deser? Tak!
Wstąpili. Pan Władek, Piotr Kaźmierczak.
Matka Agnieszka Sowalska.
Hania Szankę.
Pani Kasia Katarzyna Słowacka.
Y, dyrektor domu dziecka Ksenia Kasierska.
Wychowawczyni Klaudia Woźniak.
A ja? Amelia Kucharczyk.
Córka Agnieszki Dominika Kleska.
Najgrzeczny wychowanek Igor Szenfeld.
Syn pani Kasi. Kamil Kucharczyk.
Matka Amelki Karolina.